Cześć, tu Grania. Zapraszam dzisiaj na bardzo luźny i lightowy odcinek z The Sims cztery. Jak wiecie, ja zazwyczaj gram w The Sims trzy, zazwyczaj namiętnie gram w trójkę, ale czasami do czwóreczki też zaglądam, głównie aby poćwiczyć budowanie, bo rozgrywek mam tutaj naprawdę mało. Ale dzisiaj przedstawię Wam jeden domek, który ostatnio zbudowałam. To nie jest seria, bo to jest praktycznie moja prywatna rozgrywka, której jeszcze nie zaczęłam. Moja simka sobie tutaj już mieszka kilka dni, ale nic tu się jeszcze nie wydarzyło. Ja jeśli chodzi o rozgrywkę, mam dużo więcej pomysłów na trójkę, a w czwórce to tak sobie tu żyję, ale tak totalnie, totalnie lajtowo. Zbudowałam ten domek, żeby poćwiczyć budowanie z platformami. No i tak, no nie wiem, czy mi to wyszło. Domek jest dosyć dziwny, bo on jest jednopiętrowy, ale jest taki wysoki. Nie wyszło to do końca tak, jak chciałam, ale jest w miarę przytulnie. Niestety ostatnio miałam taką przygodę z Simsami, <laughs> że po aktualizacji usunęły mi się wszystkie mody i teraz te paczuszki mam dużo, dużo mniejsze. W jeden dzień sobie zrobiłam taki, że pobierałam różne rzeczy, ale mam tego naprawdę, naprawdę dużo mniej i w, i w domu ten dom, w domu, w środku ten domek jest tak wykończony na łapucapu. Jestem na tabie, jestem na tabie. O, dobra, włączam czas, włączę czas. Jest, co, co mamy <laughs> mamy wiosnę, ale te krzaczory są cały czas takie szare. Ja bardzo często gram na tej właśnie placówce, na tej parceli tutaj, bo uważam, że tutaj bardzo miło się gra. Tutaj jest taki ganek i oczywiście mi wywaliło do góry, tak. Tu jest taki ganeczek. Ja często jak zaczynam budować domki, to też sobie oglądam jakieś domy, ogólnie nawet nie do czwórki, ale prawdziwe domy. Jakieś takie designerskie albo takie malutkie domki w górach i czasami się czymś inspiruję. Ten domek nie wyszedł dokładnie tak, jak chciałam, no ale wiecie, no ja w tej czwórce to nie jestem mistrzem. Stworzyłam sobie tutaj simkę. Muszę ścianki ściągnąć. O, stworzyłam sobie tutaj simkę i domek naprawdę jest dziwny, bo ma takie bardzo wysokie ściany, ale myślę, że jest w miarę, miarę, miarę przytulnie. Wchodzi się tutaj, o, jak się wchodzi, to jest taki przedsionek. Ja właśnie tutaj kombinowałam z tą platformą. <laughs> Nie umiem pokazywać domów w Simsach. Tutaj jest taki przedsionek. Mamy tutaj naprawdę mało miejsca i jak ja zaczęłam tutaj grać, to stwierdziłam, że łatwiej, zdecydowanie łatwiej byłoby, gdyby on był jednak troszeczkę większy, ale ja uwielbiam małe domki, więc tak to wyszło. Nie wiem, dlaczego nie mogę pokolorować tej ściany. Nie wiem, nie mam pojęcia, po prostu nie mam pojęcia. Jak tutaj wstawiam takie coś, to ona nie może tutaj wchodzić. Ja naprawdę. Może to jest bardzo proste, ale ja z takimi rzeczami właśnie w czwórce mam problemy. Ma tutaj taką małą kuchnię i tutaj ma właśnie na platformie sypialnię. Mody, które ostatnio pobrałam, po prostu nawaliłam tutaj wszystkie, bo tych, które wcześniej miałam, niestety nie mam, tak jak już mówiłam, nie będę się więcej powtarzać, ale coś tam udało mi się pobrać, takie tapetki ładne ma tutaj w listki. Na szczęście udało się tak, że ona tutaj wchodzi. To jest zrobione na totalnym patencie, ja to widziałam na jakimś tutorialu, tfu, nie, nie, na jakimś filmiku właśnie zbudowania, że ktoś tak robił tutaj te takie platformki, one są z dodatku Dzień w Spa, ale ona tutaj nie może wejść, to jest taka atrapa. To jest atrapa, ona do łóżka przechodzi tą stroną. Właśnie szkoda, że te platformy są takie, że hmm, że one są zabudowane tym takim wielkim czymś. Dobra, ona sobie myje. Jak ja ją nazwałam? Dakota, bo ją nazwałam. Dakota Forest. Wprowadziłam ją sobie tutaj, ale naprawdę, naprawdę ostatnio, ostatnio <laughs> prawie nic nie grałam. Salonik ma taki, myślę, że dosyć przytulny, okna dosyć ciemne, ciemne, bo chciałam spróbować coś ciemniejszego, bo ja zazwyczaj nawalam wszystko białe. Tak jak zaczynałam grać, tutaj w tym kąciku nie było nic, ale stwierdziłam, że ona musi mieć jakiś taki kącik z komputerem, więc wstawiłam jej tutaj biurko. No i łazienka. I to jest cały dom. Łazienka jest taka troszeczkę morska, no ale ja tak lubię. Znalazłam tutaj takie dosyć fajne mody, taką paczuszkę z takimi morskimi rzeczami, chyba to koło mamy też tutaj w sypialni. I dużo lampeczek, bo ja uwielbiam takie lampki, ale łazienka jest po prostu, po prostu zwykła, zwyczajna. Nic tutaj nie nawalałam, nie starałam się aż tak bardzo, ale w czwórce łatwiej jest dekorować tak bez, bez, bez przemyślenia tego, bo te mody są naprawdę, naprawdę, naprawdę ładne. Co ty robisz? Ona gdzieś dzwoni. Wejdę do kasa, ale mi przez to, że się usunęły te mody, to ja nie mam tego master controller tutaj, tego czwórkowego, więc wejdziemy tak, tędy. Dakota nie ma piżamy z modów, tylko ma piżamę z gry. Tak mi się wydaje, że ona na pewno jest z gry, bo ja takiej nie pobierałam, ale niestety te ciuchy mi się wszystkie pokasowały, a o piżamach ostatnio zapomniałam. Stworzyłam sobie tutaj taką blond simkę. Oj, tych blondasów na tym YouTubie w <laughs> Simsach jest po prostu bardzo wielu, ale jeśli chodzi o włosy, to tutaj nie mamy wielkiego wyboru. Takich pośrednich mi brakuje czasami, chociaż te włosy z modów często są takie, że są te kolory takie inne, ale później ciężko, naprawdę ciężko jest dobierać inne fryzury. Dobra, jak tu wejść na jej e, stroje? Tędy. Codzienne, codzienny strój ma moim zdaniem bardzo ładny, bardzo ładny, ma taką koszulę. Ja uwielbiam sama nosić takie długie koszule rozpięte, to jest taki mój style i trampki, e, no może bez kabaretek, ale myślę, że to do niej pasuje. E, bardzo mi się podoba, że tutaj w Simsach cztery można te zęby tak ustawiać, że, e, blablabla, że są zęby ze szparą. Jedynki, super to pasuje właśnie do dziewczyn, fajnie, fajnie wygląda jak jakaś modelka, e, aczkolwiek ci simowie wszyscy mają te same miny. Na mm, oficjalne też pewnie nic nie miałam, a nie, dałam jej coś takiego. No powiedzmy sobie, że nie jest najgorzej. Zobaczcie, naprawdę ja tych modów i nic tu nie mam, nic tu nie mam, naprawdę nic nie mam. No ja z Simsów cztery też mam niewiele dodatków. Na sportowy strój ma taki, a czemu ty masz okulary na strój sportowy? Pamiętam, że jak ją ubierałam, Ja grałam jakoś z dwa tygodnie temu, jak ją ubierałam, to po prostu w każdym nowym stroju wyskakiwały jej okulary i tutaj po prostu nie usunęłam, ale ja na razie to zostawię. Dresiki myślę, że zacne i całkiem fajne. E, piżama do snu już widzieliście, imprezowe. Imprezowe, uuu, to nie jest dosyć elegancki strój. No, jest z gry, no ale dobra, ale ja naprawdę tutaj nic nie miałam. A ja zobaczę, czy ja coś tutaj... A to? Hmm, to jest ładne, ale musiałabym jej jakieś rajty dać. Nie, dobra. A co? Może coś jeszcze? A to jest... A, bo ona... Dobra, tu jest oficjalne, a myślałam, że tą sukienkę jej dam, ale tą ona ma właśnie na te oficjalne. Nie wiem dlaczego ona bardziej pasowała na imprezowe. Ale okej. O, tu jest ten strój jeszcze właśnie w innych kolorach. On bardzo mi się podoba, jest ekstra. Jakie on ma jeszcze kolory inne? Zobaczymy sobie. Bo to są nowe mody, to mi się fajniej to przegląda. Tym bardziej, że mam ich mniej teraz. A, takie kolorki. Mm, no dobra. No nie, nie, nie. Teraz muszę tak cofać. A, bo nie będę chciała, nie będzie mi się chciało znaleźć tych, e, tej sukienki, którą ona miała wcześniej, chociaż ona była na górze. Dobra. O, dobra. Jest, jest, jest. E, do pływania ma taki zwykły strój, ale moim zdaniem on jest całkiem spoko. Mm, gorąca pogoda. Na gorącą pogodę ma taki strój, który wygląda dosyć sportowo, ale myślę, że jest całkiem fajny. Te spodenki ma tam, mają taką podszewkę tutaj czarną, ale też... Ej, a dlaczego ty masz takie buty na sportowy? Ej, ja ją troszeczkę tutaj poprawię. A nie, to nie jest sportowy. Co ja gadam? To jest gorąca pogoda. Zakręcona jestem. Nie, no to niech zostaną te buciczki. A można inny kolor? A można inny kolor? Takie, a... Mm, białe? Hmm. Różowe? Beżowe? Nic mi tu nie pasuje. Żadne buty mi tu nie pasują, ale dobra, nie będę tutaj już szukać nic. Ale japonki! No pewnie na gorący, na gorącą pogodę trzeba mieć japony. O, o, zdecydowanie bardziej mi się to podoba. I na zimną pogodę, co ona ma? A, ma taki strój na zimną pogodę. Też myślę, że całkiem spoko. Pasuje jakoś mi do niej ten kolor, chociaż ja za pomarańczem zbytnio nie przepadam, ale ta kurtka nie była Mm, do edycji, że tak powiem, nie miała zbyt wielu kolorów, ma też takie jakieś rażeniówki, takie tęczowe, ale stwierdziłam, że pomarańczowy jak najbardziej jej tutaj pasuje. Dobra, przebierzmy się. Ja zastanawiam się, czy może podjąć z nią jakąś pracę, bo mówię... Mm, aha, stroje. Zmień strój. Weź ten na co dzień, on jest super. Ona się całkiem dobrze czuje. Ona słucha tutaj muzyki. Tak jak wspominam, ten odcinek będzie bardzo krótki. Ja nie chcę tutaj siedzieć, bo ja chciałam wam tylko pokazać, co ja ostatnio robiłam, jak mnie nie było. Musiałam sobie trochę pograć sama, a jak gram sama, to właśnie czasami odpalam tą e, czwórkę, żeby mieć jakąś odskocznię, bo później w tą trójkę jeszcze bardziej mi się chce grać. E, kariera. Mm, Znajdź pracę. A może ona by coś pisać zaczęła? Chociaż ja nigdy nie pamiętam, gdzie to jest. Chociaż, hmm, a może byśmy wzięli jakiegoś zwierzątka? Ale ona nie jest, nie jest przygotowana na zwierzę. Nie, dobra, ja tylko z tymi zwierzętami bym tutaj się bawiła i miziała. Nie, nie, nie. Kariera. Zobaczymy, jakie są kariery. Ona tutaj jeszcze nikogo nie zna prawie. Kogo ona zna? No jak zwykle Ninę Caliente, jakiegoś kota, no i te simki, które są tutaj zawsze przychodzą od razu, jak się sim wprowadzi.
Serapi.
Mm, a czemu ty nie możesz tu... <gasps> O nie, a ja tu kocyk postawiłam, ty nie możesz tu usiąść przez, przez kocyk? Kariera, znajdź pracę.
Uh, uh, Yafana?
Mm. No dobra, a bez kocyka? Kariera, znajdź pracę.
Uh,
No nie gadaj. Ej, przecież ty wczoraj siedziałaś przed komputerem. Ja nie wiem, o co chodzi, że w tym, w tym właśnie domu co chwilę mi coś nie działa.
Serapi.
Co tu może nie działać? Nie mam pojęcia. Ej, to jest niesprawiedliwe. Ja naprawdę nie, nie umiem grać w Sims cztery. O, dobra, ty zrobisz pranie. Ej, dlaczego ona nie może znaleźć pracy?
Ah.
Mm, nie podoba mnie się to. Nie, ja naprawdę nie spocznę, dopóki nie dowiem się, o co chodzi z tym komputerem. A może dlatego, że tu jest ten obraz? A, może dlatego, że tu jest ten obraz. Dobra, na chwilę usunę obraz, wszystko będę usuwać. Jejku, a taki ładny kocyk tu był, a kocyk niepotrzebnie usunęłam. Kariera, znajdź pracę.
<laughs> Lamina.
Nie może. Ej, to jest niemożliwe. Dlaczego? No nie. Hmm. Dobra, przesunęłam teraz dywan. A teraz? Nie, nie działa, nie działa komputer.
Serapi.
Dobra, pewnie w komentarzach mi powiecie, o co chodzi, ale nie jestem w stanie tego zrozumieć. Naprawdę, a ona wczoraj tu siedziała. No dobra, trudno, no to trzeba będzie pójść gdzieś. Nie, nie idziemy na miasto. Tak jak mówiłam, to jest bardzo, bardzo krótki odcinek. Ja tu sobie będę sama nią grać. I to nie jest seria, jeszcze raz to przypominam, to nie jest seria.
Ah.
Ja w Simsy cztery sobie tak pogrywam czasami dla odskoczni, ale ja się muszę tej czwórki nauczyć. Czasami mi się chce tutaj grać, ale naprawdę, naprawdę jest mi trudno. Telewizor ona ma taki bardzo zwykły, bo z modów jeszcze niestety nie pobrałam. I co, telewizora też nie możesz oglądać? Oglądaj. Też nie będzie można oglądać? No tak, telewizora też nie można oglądać, a czy ktoś powie mi dlaczego? Dobra, stworzyłam dom, w którym nic nie działa.
Oh.
Dlaczego? Oglądaj. Niemożliwe, po prostu to jest niemożliwe.
Nina dzwoni, no dobra, ej, jak się zaczyna rozgrywka, to ta Nina Caliente po prostu tutaj cały czas przychodzi. Musiałabym pograć gdzieś indziej. No i nic tutaj nie działa, no nic mi nie działa, więc y, słuchajcie, <laughs> ja się naprawdę żegnam, bo y, tak jak mówiłam, chciałam tutaj wpaść, tylko na chwilę wam pokazać, jak ja tutaj się mocuję z tą czwórką, chociaż co prawda co chwilę nic mi nie wychodzi. I Nina Caliente, i mam déjà vu, normalnie mam déjà vu, ale ona jest brzydka. Nie przepadam za tą kobietą, naprawdę za nią nie przepadam. E, jeszcze, aha, dobra, może jeszcze na chwilę wejdę mm, w jej cechy. Ona jest miłośniczką psów, no właśnie, dlatego chciałam, żeby ona wzięła psa. Ale dobra, dobra, to ja już sobie będę to robić sama w swoich roz-, rozgrywkach.
Zirkuni Schwarzba.
Ale nuda, <laughs> ale nuda, słuchajcie, nuda, nuda, nuda. Bardzo podobają mi się te foteliki, które gdzieś tam znalazłam z modów.
Flarbin Thorby. Sabana.
Są całkiem, całkiem spoko. Na początku mieliśmy ten fotelik w środku, ale oczywiście jak stawiałam biurko, które jak się okazało nie działa, to fotelik poszedł tu i
Skimba Shozem. Roy Mega Sabro. Smurgs. Huh. Vernice.
Snubara, Dubna Timfi, Watanini Joff, Wavu, Ruskan Limpima, Wuchi Pichi, Gala, Shibi Yaba.
dostawiłam drugi. I ja nie wiem, dlaczego to biurko nie działa. Naprawdę, czy ktoś mi to wytłumaczy? Dobra, żegnam się. To był taki szybki przegląd. Następnym razem w czwórce zobaczymy się. Myślę, że jakoś za trzy miesiące, jak to u mnie.
May Pika Shuma. Roby Athlin.
Do zobaczenia.
Muma flows it.